Siema! Ile ruchów może trwać pojedyncza partia szachów? Może pomyśleliście, że wiecie, 100 albo 150 to całkiem dużo, natomiast w ostatnim czasie zagrałem partię na turnieju na Chess.comie, która była moją najdłuższą partią w życiu, a mianowicie trwała ona 193 ruchy. Musiałem się bronić w końcówce, no i okazało się, że nie było wcale tak prosto. I co ciekawe, gdyby to była partia na turnieju klasycznym, to musiałbym zmarnować 4 zapisy, ponieważ na jednym zapisie jest 60 ruchów do zapisania, więc musiałbym rozpocząć czwarty zapis. No co jest niesamowite, a sama partia była mega ciekawa, także zachęcam do oglądania, bo zobaczycie, że nawet w prostych końcówkach, albo wydawać by się, że w prostych końcówkach łatwo można się pomylić. Moim przeciwnikiem był IM z Brazylii, ranking trochę wyższy od mojego, to znaczy on ma ponad 2800, z tego co wiem też jest jakimś tam streamerem, natomiast ja grałem kolorem czarnym, no i przeciwnik zdecydował się na posunięcie D4. Nastąpiło G6, no i tutaj białe albo mogą grać przez E4, albo przez C4. Na obie rzeczy mam jakąś tam swoją odpowiedź. Przeciwnik zagrał E4, więc zagrałem sobie C6. Nastąpiło skoczek C3, goniec G7, goniec E3, D5, hetman D2, bicie, bicie, skoczek F6, bicie. No i odbiłem tutaj pionkiem. Mamy pozycję, która równie dobrze mogłaby powstać z jakiegoś karokana albo z czegoś takiego. Ja mam tutaj cztery pionki przy królu, więc mój król raczej będzie bezpieczny. Potencjalnie przeciwnik będzie miał dodatkowego pionka na skrzydle, ale pozycja jest raczej wyrównana. Nastąpiła długa roszada, ja zrobiłem krótką roszadę, przeciwnik zagrał na spokojnie H3, więc wyprowadziłem sobie gońca. Nastąpiło król B1, wyprowadziłem ostatnią figurę, zagrałem sobie skoczek B6, skoczek F4 i wieża E8. I ogólnie czułem się tutaj raczej dobrze, nie przewidywałem, żebym miał mieć jakieś problemy po debiucie. Komputer mówi, że oponent powinien zbić mojego gońca, chociaż mi się podczas partii wydawało, że jak ja odbiłbym w taki sposób, to powinno być git. Komputer mówi oczywiście, że nie znam się na szachach, bo po H4, H5 miałbym tutaj kłopoty, natomiast przeciwnik nie zdecydował się na to, zagrał po prostu goniec E2, no i ja stwierdziłem, dobra, to lecimy. I zagrałem posunięcie skoczek C4. Teraz gdyby przeciwnik się połasił na tego gońca, że wiecie, ja zbiję, to on zbije, to przegrywa partię, bo ja biję tutaj z szachem, także tutaj wiedziałem, że będzie ok. Przeciwnik zdecydował się zbić, ja zbiłem i naprawdę wydawało mi się, że od około tego momentu będzie wszystko spoko. To znaczy mam parę gońców, przeciwnik nie ma prostego planu, a dodatkowo jego goniec na E3 jest trochę słaby. Oczywiście mój też nie jest najlepszy, ale ja zawsze mogę zagrać F5 i faktycznie posunięcie F5 było tym, co powinienem zagrać. Natomiast ja zagrałem ruch, który po prostu poprawia moje figury. Zagrałem sobie hetman D7 i okazuje się, że był to błąd, Ale przeciwnik musi zagrać bardzo dokładnie, żeby to wykorzystać. Ale niestety, no, przeciwnik IM-a w chipsach raczej nie znalazł. Zastanowił się chwilę i zagrał bardzo dobre posunięcie, a mianowicie D5. I problem jest taki, że jeżeli ja to zbiję, co wydawało mi się naturalne, to przeciwnik wcale tego nie bije, bo to było coś, co ja policzyłem, że wiecie, nastąpi bicie, bicie, zbijemy, zbijemy, zbijemy i będę bronił takiej końcówki, która prawdopodobnie jest do utrzymania, aczkolwiek musiałbym być trochę precyzyjny. Natomiast przeciwnik zagrał nawet lepiej, bo przeciwnik zagrał posunięcie B3, wygonił mojego gońca i teraz sprawia to, że przeciwnik może zbić, ale nie wymieniają się tutaj lekkie figury, przez co jego skoczek tutaj jest bardzo dobrze ustawiony. I od około tego momentu zdałem sobie niestety sprawę, że będzie ciężko. I żeby wam pokazać, jak bardzo jest to ciężka pozycja, to to, co komputer sugeruje, to to, że ja powinienem olać te widełki i po prostu zagrać tak, że to jest najlepsze, co mogę zrobić. Tutaj zbić tego pionka, bicie, bicie, no i grać taką pozycję, która z ludzkiego punktu widzenia jest po prostu przegrana. Więc ja stwierdziłem, że nie oddam jakości, tylko oddam pionka, bo nie bardzo mam się jak bronić przed tym podejściem. Zauważcie, że jak zagram tutaj, to jest skoczek E7 i tak jakość tracę. Dlatego zagrałem wieża C8, ale to niestety ma taką konsekwencję, że przeciwnik może zbić na A7. Ja zbiłem, przeciwnik zbił, nastąpiło jeszcze goniec F8, bo nie widziałem niczego lepszego, żeby się obronić. Nastąpiło bicie, król H8, goniec D4, pyk. No i mamy pozycję, gdzie ja mam parę gońców, a przeciwnik ma dwa pionki więcej. Wiedziałem, że jest przegraną pozycją, szczególnie, że już miałem półtora minuty straty. W zasadzie od tego momentu 150 kolejnych ruchów musiałem grać, mając kilka, kilkanaście sekund na zegarze, ale stwierdziłem, no spróbujemy. Przecież się nie poddam, skoro to są tylko dwa pionki mniej, może w jakiś sposób przeciwnika oszukam. Także nastąpiło tutaj goniec B2, goniec poszedł na C6, przeciwnik zagrał F3, to ja z braku laku zagrałem sobie H5, nastąpiło wieża E7 i w tym momencie zdecydowałem się na decyzję, która czułem, że nie jest dobra, ale nie widziałem nic lepszego. Okazuje się, że nie było to wcale takie złe, po prostu tutaj każdy ruch prowadzi do mojej przegranej, więc zdecydowałem się oddać parę gońców i stwierdziłem, że jeżeli w jakiś sposób uda mi się tutaj utrzymać, albo jak uda się wymienić na przykład wieżę, zostaną różnobarwne gońce, to jakieś tam szanse na remis może się pojawią. Natomiast przeciwnik nie był głupi, zagrał C4, ja zagrałem posunięcie B5, przeciwnik to zbił, zbił, no i problem jest taki, że ma on aktywniejszą wieżę, ma on dwa pionki, które mogą sobie iść i w zasadzie każdy ruch, który przeciwnik tutaj wybierze, prawdopodobnie poskutkuje moją porażką. Szczególnie, że problem jest taki, że nie mogę za bardzo wieżą gdzieś odejść w niektórych momentach, bo ta wieża od tyłu będzie atakowała mojego króla, więc jest po prostu lipa. Nastąpiło król B2, ja zagrałem goniec D3, nastąpiło A4, no i zobaczcie, nie mogę zdecydować się na to, na to i na zbicie pionka, bo po prostu dostaję mata, także przegrana, przegrana pozycja. I widząc to, stwierdziłem, że najpierw zagram G5 i niech przeciwnik kombinuje, bo jeżeli nastąpi teraz bicie, to w tej samej sytuacji wymieniam jedną parę pionków i może będzie łatwiej, żeby ten remis utrzymać. Natomiast przeciwnik znowu zagrał moim zdaniem dobrze, bo zagrał sobie wieża D7, wygonił mojego gońca, ale teraz zagrał sobie wieża D2, żeby nie dostać szacha i jego plan będzie prosty. On będzie pchał te pionki. Natomiast to, co ja widziałem, to to, że gdyby czysto teoretycznie powstała sytuacja, gdzie wymienią się te wszystkie pionki, to może uda mi się to utrzymać, bo wtedy wystarczy, że oddam gońca w zamian za dwa pionki i będą szanse. Dlatego zdecydowałem się na agresywne podejście, które jest przegrywające niestety, ponieważ po biciu, biciu przeciwnik wcale nie musi tego bić, tylko może zagrać wieża D5 i jest ciężko. Ja zagrałem goniec E6 i w tym momencie jest mat. Właściwie no komp mówi, że w czterech ruchach, ale prawda jest taka, że jest to mat w dwóch ruchach. Przeciwnik może po prostu zagrać wieża H5, nie mam obrony przed matem, mój król dostaje po prostu mata. No w zasadzie to tam jest mat w czterech ruchach, bo jeszcze mogę poświęcić wieżę, nie? Więc wieża H5 i muszę się poddać niestety. Natomiast przeciwnik dał szacha. Ja sobie odszedłem. Teraz zauważcie, że to samo sprawia, że mój król może odejść, a tego typu pozycja po biciu, biciu, nawet jeśli komputer powie, że to jest remis, że to jest wygrana białego, to żaden człowiek nie będzie w 100% pewien. Więc przeciwnik na to się nie zdecydował i po król F8 zdecydował się zbić. Teraz ma on 3 pionki więcej, ale zobaczcie, co się dzieje z silnikiem. Silnik nagle zaczyna mówić, że to jest tylko plus 1, 3. I może coś tutaj uda się zrobić, bo ja gram wieża B8, nagle atakuje jego pionka, nagle ten mój goniec, który niewiele robił, atakuje jego króla. I przeciwnik musi zacząć uważać. I tutaj pytanie do niego, co on chce zrobić? Może obronić tego pionka za pomocą ruchu wieża B5? Komputer mówi, że jedyny ruch dla przeciwnika, który jeszcze daje mu szansę na wygrywanie według komputera, to jest wieża A5. I po prostu oddać tego pionka, że jak ja wrócę, no to ten pionek i ten pionek będą sprawiały, że pozycja będzie ciężka. Natomiast przeciwnik jest człowiekiem. Nie chciał stracić pionka i zdecydował się na posunięcie wieża B5. Ale to sprawia, że mogę zbić, zbić, zbić i nagle mamy pozycję z różnobarwnymi gońcami, gdzie przeciwnik ma zdublowane, ale wolne, ale zdublowane dwa pionki. I to sprawia, że mam tutaj szansę. I oczywiście możecie sobie pomyśleć, a okej, dobra, spoko, to będzie taka partia, że będziecie sobie chodzić gońcami i zakończy się remisem. Okazuje się, że nie, bo ja mając mało czasu, w tym momencie stwierdziłem, że najlepszą opcją, żeby ratować tę pozycję, będzie cofnięcie się gońcem tutaj, zagranie goniec na B7 i kontrolowanie tego punktu. Więc zagrałem goniec C8 i pozycja jest przegrana. Takie małe niuanse bardzo często decydują na takim wyższym trochę poziomie o tym, kto wygrywa, a kto remisuje. Bo to, co powinienem zrobić, to podchodzić królem, żeby być jak najbliżej i opanować pole na B7. Ja mając mało czasu nie zrozumiałem tego. Cofnąłem się gońcem, bo ten goniec wydawał mi się na G4 po prostu głupi.
Natomiast to sprawia, że jak przeciwnik podchodzi, ja podchodzę, przeciwnik podchodzi, ja podchodzę, to przeciwnik zdąża wejść na pole B6, a z tego pola na B6 królem będzie mógł kontrolować ważne pola, na których pionek będzie sobie dochodził. Więc tak to wyglądało. I jeżeli chodzi o porównanie dwóch pozycji, to jak ja bym podszedł, pyk, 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 to zauważcie, że ja zdążam wejść tutaj i nawet po szachu odejdę tutaj i mogę po prostu stać i powinno być dobrze. Natomiast to jest pozycja przegrana. Natomiast jest dopiero 43 ruch. Więc co się w tej partii działo, że ta partia potrwała jeszcze prawie 150, równe 150 posunięć? No zobaczmy, bo ja stoję w miejscu. To też nie jest proste dla przeciwnika, żeby znaleźć optymalną strategię, w jaki sposób tutaj wygrywać. No bo oczywiście można sobie powiedzieć, spoko, król A7, ale wtedy ja podejdę tym królem. Albo inaczej nawet, ja mogę podejść gdzieś tutaj i po B6 stać tu i kontroluję pole na B7. Ale ten pionek decyduje o tym, że kiedyś będzie zajęcie wymagające krzepy, czyli odciąganie, odciągnięty zostanie król, będę musiał oddać gońca. Dlatego to przeciwnik powinien zrobić. On zagrał B4, ja stoję w miejscu, przeciwnik stoi w miejscu, poprawia sobie figury, stoi, stoi, stoi. Ja zdecydowałem się losowo zagrać F5, przeciwnik zagrał goniec E5, no i tutaj zdecydowałem się zagrać królem na D8 i cały czas pozycja jest dla mnie przegrana, ale to jest łatwe do ocenienia, gdy mamy silnik. Natomiast z ludzkiego punktu widzenia przeciwnik cały czas widział, że cokolwiek on zrobi na A7, to ja podejdę królem na C6 i będę kontrolował gońcem i królem to pole. I oczywiście, jak się tak siądzie, można znaleźć wygrywającą strategię, ale przeciwnik wymyślił inaczej, bo po co on ma iść od drugiej strony, skoro on przecież może królem podejść tutaj. I teraz wystarczy, że zagra B6, B7 i wygrywa gierkę. Więc zagrał król C6. Ale to sprawiło, że jeżeli tylko znajdę posunięcie goniec D7, to według komputera jest to remis. I mając 3 sekundy znalazłem, dałem tego szacha i problem dla niego jest taki, że teraz mój król będzie mógł wejść na C8 i będzie spoko. Przeciwnik zagrał król B6, no to ja podchodzę królem i git. Przeciwnik zagrał król A6, czy na pewno to jest remis? Okazuje się, że tak, bo mogę zagrać gońcem na E6 i jak kiedykolwiek przeciwnik zagra B6, to ja ustawiam gońca na tej przekątnej i cały czas kontroluję po tej przekątnej pole na B7. I w tym momencie wydawało mi się, że spokojnie tę partię wyremisuję. Ale mam mało czasu i błędy się zdarzają. I taki błąd przydarzył mi się, ponieważ po ruchu król B5 ja w ogóle ustawiłem gońca na B7, tak zastanawiałem się, czy warto jest ustawić tutaj króla. Stwierdziłem, że ustawię tutaj gońca, to było też granie na sekundach, także grałem pierwszy ruch, jaki mi przychodził do głowy. Nastąpiło król C5, król D7, no i mamy moment, w którym przez jakiś czas stoimy sobie w miejscu. Ja sobie stoję królem, przeciwnik nie za bardzo ma jak przebić. To, co wiedziałem, to to, że nie chcę dać takiego szacha, bo po król A6 wpuszczam go i pozycja byłaby Przegrana dla mnie, dlatego nastąpiło król E6, stałem sobie w miejscu, a przeciwnik nagle zaczyna iść w drugą stronę. Król D7, król D4, zagrałem król E6, co było dobre, poszedłem sobie gońcem, stałem sobie w miejscu, przeciwnik zagrał król C5, ja sobie wróciłem królem, goniec poszedł na C3, goniec E4, król D4 i w tym momencie, gdy cały czas jest remis, ja ruszyłem się gońcem najbardziej naturalnie, jak można sobie wyobrazić, ale ze względu na fakt, jak ustawiony jest mój król, goniec oraz jego i mój pionek, ta pozycja jest przegrana. I zdałem sobie to z tego sprawę po kolejnym posunięciu przeciwnika, bo on gra król E5 i ja, mając mało czasu, myślałem, że spoko, nie no, ja wrócę sobie gońcem i gitara. Okazuje się, że jak zagrałbym goniec E4, to przeciwnik ma G4. I nie mogę tego zbić, bo stracę gońca, a jeżeli przeciwnik wyrobi sobie tutaj wolniaka, to po prostu partię przegram. Także widząc to, zdecydowałem się, że zagram król C6 i teraz sprawiam przed przeciwnikiem problem, bo z jednej strony może on to zbić i mieć dwa wolne pionki, ale z drugiej strony może tego pionka obronić i jak ja pójdę po kolejnego pionka, no to ten pionek będzie dużo bardziej aktywny, ale okazuje się, że oponent ma tylko jeden ruch, który mu wygrywa gierkę. I tym ruchem jest nie obronienie, tylko zbicie. Bo co z tego, że ja zbiję tutaj, skoro ten pionek sprawi, że mój goniec nie będzie w stanie trzymać obu tych pionków jednocześnie. I to jest wygrana pozycja. Natomiast przeciwnik obronił tego pionka i to sprawiło, że jestem w stanie tę partię zremisować, bo nastąpiło goniec C8, goniec C5, król B7. No i chodziliśmy sobie w kółko. I tutaj mamy posunięcie numer 78. Natomiast trochę was być może zawiodę, ponieważ reszta tej partii, ponad 100 ruchów, wyglądało w taki sposób, że chodziliśmy sobie gońcem, a jak zbliżało się 40. posunięcie, to 50. posunięcie i wtedy byłby remis, to przeciwnik decydował się zagrać pionkiem, żeby tę partię przedłużyć. No i jak widzicie tutaj obaj nabijamy sobie czas, zdobyłem kolejnego pionka, mamy 125. posunięcie, chodzimy sobie gońcami, natomiast żeby was nie męczyć, tutaj nic ciekawego już się nie działo. Został ostatni pionek, nabiliśmy kolejne 50 ruchów, no i mój przeciwnik ewidentnie nie mógł pogodzić się z tym, że nie wygra tej partii, gdzie czuł, że była to pozycja wygrana i w 193 posunięciu za równe 13 posunięć wyskoczył nam komunikat, że partia kończy się remisem z tego względu, że było 50 ruchów bez bicia oraz bez ruchu pionkiem. I było to ciekawe doświadczenie, to znaczy oczywiście teraz taka retrospekcja, luzik, chodziłem sobie gońcem, ale powiem wam, że jest taki mały stresik, gdy mamy pozycję, która niby jest remisowa, ale jednak przeciwnik cały czas próbuje, także najdłuższa partia za mną, ale mam nadzieję, że nie będę musiał czegoś takiego powtarzać, bo jest to za duży stres. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał, trzymajcie się cieplutko i nara!